Cześć, witam Was w takim trochę odcinku specjalnym. Robię ten odcinek, ponieważ przekroczyliśmy 10 tysięcy subskrypcji, za co ja Wam bardzo dziękuję, bo to w sumie Wy tworzycie ten kanał, tak? Ta liczba tam to są prawdziwi ludzie za tym, także ja Wam bardzo dziękuję za zainteresowanie tematami. Cieszę się, że tworzymy taką społeczność, takie miejsce, gdzie dzielimy wspólne pasje i mam nadzieję, że to będzie dalej w tą stronę szło. A teraz przechodzimy do tematu dzisiejszego odcinka, czyli co ja mam w swojej torbie podróżniczej albo w plecaku, jakim sprzętem fotografuję, jakim działam w terenie. I na taki temat nie da się zrobić jednego odcinka, bo na różne sytuacje różnie się pakuję. Na różne rzeczy robię różne zlecenia, ale robię też różne wypady samemu. Zabieram różne rzeczy ze sobą, także nie ma jednego zestawu rzeczy, które mam zawsze w plecaku na każdy wypad. Także musimy sobie wymyśleć, gdzie robimy taki hipotetyczny wypad. No i powiedzmy, że idziemy gdzieś w góry na jednonocny wypad, dwudniowy, gdzie będziemy spać na przykład w jakimś schronisku. Także wezmę rzeczy do przenocowania i będę myślał o tym, żeby się zapakować w miarę lekko, ponieważ na taki hipotetyczny nasz wypad fotograficzny nie będzie mi zależało na tym, żeby wziąć wszystkie obiektywy ze sobą albo również te najcięższe, tylko żeby zapakować się lekko, mieć ze sobą wszystkie możliwości i żeby to było takie kompaktowe. Dlatego sobie zakładamy taki wypad i w związku z tym, co mam w moim plecaku fotograficznym na takie jednonocne, dwudniowe wypady w góry. To zaczynamy. Pierwszą rzeczą jest plecak i to jest Peak Design 20 litrów, chyba Everyday coś tam się nazywa. To jest bardzo dobrze wykonany plecak, bardzo solidnie, aczkolwiek mam wrażenie, że staje się trochę za mały na moje potrzeby. Jest bardzo ciekawie zbudowany, jeśli chodzi o moduły, bo tu ma wszędzie takie magnesiki, to się wszystko samemu domyka, jak nie używamy tego, także tu nic nie lata. A tu mamy też dużo miejsca, jeżeli chcemy jakieś butelki włożyć i tak dalej. No już pierwszą rzeczą, którą tutaj nie widzicie, a którą bym zabrał na taki wypad, to jest duża butelka wody, tak? A powiedzmy, że robimy taki wypad gdzieś w Tatry i no tam będziemy cały dzień łazić, jeszcze drugi dzień w schronisku, gdzie będziemy nocować, ewentualnie dokupimy wodę, no ale tutaj na pewno trzeba by było zapakować dużą butelkę wody. Z takich jeszcze rzeczy, które są na zewnątrz, to oczywiście statyw. No i on nie wpisuje się w scenariusz tego, że on jest lekki, ale to jest mój ulubiony statyw, bo on jest w miarę lekki i jest bardzo dobrze, solidnie zbudowany. To jest Benro, nie pamiętam nawet jaki model, bo tu jest coś napisane. To jest Benro FSL 09A. Bardzo fajny, trzeba uważać, bo czasami tutaj się zblokują te takie obręcze, bo ja go wsadzam i do wody, i w piasek, i tutaj różnego rodzaju brud się dostaje, także przez to czasami jak chcę go złożyć, to nie do końca to się udaje i trzymam tak i składam, no i już kilka razy sobie tutaj przytrzasnąłem skórę. Ale to nie jest wada tego statywu, ponieważ on jest tak odporny na moje ekstremalne użytkowanie, że to raczej moja wina, że ja go tak składam.
On ma mocowanie Arca Swiss i to będzie ważne do kolejnych rzeczy. Nie jest za wysoki, można go rozłożyć w miarę na płasko, ponieważ rozkładając go w ten sposób widzicie, że nie ma tutaj łamanego statywu, ale można sprawić, że tutaj aparat jest dość nisko. To jest praktyczne dla fotografii krajobrazowej, bo przypominam, <laughs> robimy wypad tak fotograficzny w góry, więc ja bym tam uprawiał oczywiście fotografię krajobrazową. Także to jest taka pierwsza rzecz, to jest bardzo tani statyw, nie jest mi go szkoda wsadzać czy do wody, czy naprawdę się nad nim znęcać, dlatego bardzo polecam. Waży swoje, ja bym tak na oko powiedział może 1,5 kilo, może trochę więcej. No i jest made in China, ale nie widać tego po nim. Dobra, to taka pierwsza rzecz. Na pewno zawsze statyw ze sobą biorę. To odłożę tutaj. I zobaczmy, co jest dalej w plecaku. Jeżeli to jest wypad właśnie taki na noc i jeżeli nie ma za dużo chodzenia i jeżeli będę chciał na przykład w trakcie tego wypadu w nocy, wieczorem, jak dotrę do schroniska, wstawić czy relację na Instagrama, czy coś nagrać innego, to w takich wypadkach, w takich scenariuszach biorę ze sobą również laptopa. Jeżeli byłby to bardziej męczący spacer, to oczywiście nie będę targał ze sobą tego, bo każdy kilogram się liczy, ale przypuśćmy, że ten spacer nie będzie taki trudny, to laptopa ze sobą bym wziął. Laptopa trzymam tutaj, w tej kieszonce i to jest też taka kieszeń szybkiego dostępu, ponieważ mając na plecach ten plecak, tak można szybko go zrzucić i tutaj się dostać do różnych rzeczy, także bardzo praktyczne miejsce. I teraz tak, oczywiście mam tutaj ładowarkę, a kabel, tak, do ładowarki, do laptopa. Ja mam laptopa MacBooka, zaraz pokażę, w bardzo takiej słabej konfiguracji. Jest tam też mało miejsca, także zawsze mam dysk przenośny. Ja go tutaj zapakowałem w taki woreczek, ale to jest LaCie 5-terabajtowy dysk HDD. Nie jest odporny na wstrząsy, ale dlatego go zapakowałem w coś takiego i spełnia swoją rolę to. Zaraz przejdziemy do laptopa. No i żeby zgrać te rzeczy, no bo MacBooki nie mają normalnych wejść na kartę, to mam jeszcze taką przejściówkę od firmy eStuff. Nie jest ani dobra, ani zła, to jest po prostu przejściówka, tak żeby tutaj wczytać karty, ewentualnie USB zwykłe włożyć, bo tu mam dwa wejścia USB-C. Także to trzeba ze sobą zabrać, no inaczej nie zgramy danych na dysk. Jeszcze mam drugi kabel z wejściem USB 3.0, ponieważ czasami biorę też inny dysk i zauważyłem, że po prostu łatwiej jest pamiętać, że wrzucam różne kable i później nie zwracam uwagi na to, który dysk biorę, niż pamiętać zawsze o tym, żeby mieć konkretnie ten dysk i konkretnie ten kabel. Także zawsze mam też różne kable ze sobą.
No i mamy samego laptopa. To jest MacBook Pro z 2017 roku. To jest ten, który ma tutaj dwa wejścia USB-C. I on jest w najsłabszej konfiguracji. 13 cali, 128 GB SSD, także bardzo mało miejsca, ale on służy tylko do tego, w sensie dla mnie, on służy tylko do tego, żeby w terenie zgrać rzeczy i ewentualnie w Lightroomie wyedytować jakieś zdjęcie, albo na przykład w Final Cutie szybciutko mały klip zrobić, ale nie używam tego do żadnych bardziej ambitnych rzeczy, bardziej do zgrywania materiałów, tak? Taki powiedzmy laptop on the go. Dlatego 13 cali, dlatego mniejszy, no, przydaje się mieć laptopa, ale to absolutnie nie jest żadna bestia, tak? Jest raczej słaby. Dobra, to ten laptop. I jeszcze w tej kieszeni mam zawsze takich kilka rzeczy, które chcę szybko mieć pod ręką. Aha, no i jeszcze dysk SSD. Ja akurat to zapakowałem dwa dyski. Myślę, że ja bym w taką wyprawę wziął po prostu któryś z tych dwóch. SSD jest szybszy, to tylko jeżeli bym zgrywał dane. To jest 500 GB Samsung T5. Bardzo polecam te SSD-ki. I jako że to jest taka kieszeń z szybkim dostępem, to mam zawsze też chusteczkę z mikrofibry. Zwykłe chusteczki, ponieważ 5 dni nie muszę używać chusteczek, a później w jedną godzinę użyję 3 paczki chusteczek, bo jakieś pyłki latają, także zawsze mam jakieś chusteczki przy sobie. No i też takie do mycia okularów. To się mi też zawsze przydaje. I z tej kieszeni szybkiego dostępu to by było na tyle. Także ruszamy dalej. Ten plecak ma bardzo fajne opcje takie otwierania z boku, także mając to na plecach, można po prostu na jednym ramieniu to mieć przewieszone i wtedy dostać się tak do tych wszystkich kieszonek, nie zdejmując w sumie plecaka. Także to uważam jest bardzo praktyczne. Także co my tu mamy? Ja fotografuję na aparacie Sony A7 Mark III i mam założony obiektyw G Master 16 do 35 mm. To nie był tani obiektyw, ale to jest mój ulubiony obiektyw i bardzo go polecam. Jeżeli ktoś tak na poważnie chce tą fotografią krajobrazową się zainteresować, albo również inną fotografią, gdzie są szerokie obiektywy potrzebne, jak na przykład fotografia wnętrz, tak, architektury, to bardzo polecam, bardzo dobry obiektyw. I 16 mm jest wystarczająco szeroko, żeby wszystko złapać, co sobie wymyślimy, a 35 mm tak trochę sobie przyzumujemy. Także tutaj ta różnorodność przy przysłonie 2.8 naprawdę daje szerokie możliwości. No a sam aparat już jest bardzo dobity, nie wiem, czy będzie widać, ale tutaj mam takie różne No już takie zadrapania, bo mi kilka razy spadł, a mimo to dalej działa i wszystko działa tak jak należy, także jak najbardziej polecam ten aparat, bo jest zbudowany jak czołg. Tak samo ten obiektyw, bo ten aparat dokładnie w tym zestawie mi kilka razy nawet na beton spadł i się nic nie stało. Może akurat odpowiednio spadł, może miałem szczęście, ale ogólnie mam dość duże zaufanie do tego, że to jest dobry aparat. Także to jest mój główny aparat, na którym fotografuję. Tu mam na dole mocowanie od Peak Design i to jest mocowanie, do którego można mieć też taką rączkę. Jak fotografuję gdzieś w ryzykownym miejscu, to zawsze mi to będzie się trzymało, także to jest praktyczne. Ale też to mocowanie jest dlatego fajne, bo jak chodzę sobie po górach i nie chcę za każdym razem wyciągać plecak i wkładać, wyciągać i wkładać, to po prostu zakładam ten aparat tutaj. I to jest mocowanie, które się nazywa Capture. To jest od tej samej firmy co plecak, ale to trzeba dokupywać osobno. Ale coś takiego to jest bardzo praktycznego i możemy chodzić z tym i mieć wolne ręce, także sobie tutaj to wypniemy. O, w ten sposób i możemy z rękoma robić co chcemy. I to jest to samo mocowanie, które mam na statywie, dlatego po prostu mogę to tu trzymać, wrzucić na statyw i pod tym względem jest to bardzo praktyczne. Dobra, to był główny aparat i główny obiektyw. Drugi aparat, teraz Wam nie pokażę, ale mam drugi aparat, który służy do, nazwijmy to, vlogowania albo robienia materiałów o tym, jak robię materiały. No bo w takim wypadzie prawdopodobnie bym nakręcił czy jakiś odcinek, czy coś o tym, jak te zdjęcia robię. I do tego mam Fuji X-S10. To jest bardzo mały, kompaktowy aparat i do niego nie mam osobnego statywu, tylko go trzymam albo w ręce, albo go wrzucam na ten statyw, jak ten akurat aparat jest wolny. O, dlaczego nie pokażę Wam tego aparatu? Bo właśnie na nim nagrywam. Pokażę Wam jakoś inaczej. Ale do tego aparatu, skoro ja robię takie vlogowe rzeczy też, to mam mikrofon Rode VideoMic Go chyba się nazywa. To jest taki mały mikrofon. Do tego dokupiłem Dead Cata, czyli martwego kota. <laughs> Tak, to jest to futro tutaj. O, to chroni przed wiatrem. Po prostu dźwięk jest lepszej jakości. To jest mikrofon, który nie wymaga osobnego zasilania, co mnie bardzo cieszy, bo ja zawsze zapominałem włączać zasilania mikrofonu, przez co nie miałem w ogóle dźwięku, bo jeszcze mam mikrofon VideoMic Pro i on niestety jest taki, że trzeba do niego zawsze pamiętać, żeby włożyć baterię, trzeba włączyć ten mikrofon, no i wiele razy mi audio przez to uciekło. Dlatego kupiłem ten, gdzie nie ma zasilania, audio jest trochę gorszej jakości, ale wciąż bardzo dobrej jakości. I dla mnie to jest wystarczające. Ja wolę to ze sobą wziąć. Też nie był to najdroższy mikrofon, dlatego mi tak nie jest szkoda, jeżeli tam trochę, powiedzmy, kropi woda, coś tutaj popada na niego, to nie martwię się tym tak. A ten VideoMic Pro to jest taki bardziej, bym powiedział, studyjny, tak? Jeżeli mam studio YouTube'owe i tu na aparacie coś nagrywam, to bym wrzucił ten VideoMic Pro, żeby mieć lepszą jakość dźwięku, ale to są czyste warunki, tam pamiętam o wszystkim, no, ale na taki hipotetyczny wypad w góry ten będzie lepszy.
I ten mikrofon założyłbym na ten aparat, na którym teraz nagrywam, czyli XS10 od Fujifilm i w ten sposób bym dokumentował to, jak robię zdjęcia. Także to były moje dwa główne aparaty. Jeszcze drugi obiektyw poza tym, który mam założony, to jest obiektyw, który mam od niedawna i to jest Sony 70-200 G zwykłe. To nie jest G Master, czyli przysłona 4.0. I o tym, dlaczego akurat ten obiektyw wybrałem, a nie ten G Master, poza oczywistą różnicą w cenie, zrobiłem osobny materiał, gdzie mówię o tym, jak w ogóle wybierać obiektywy. Jak chcesz, to sobie obejrzyj, tutaj jest o tym filmik. Ale to jest 70 do 200 mm w przysłonie 4.0. Także ma dość szerokie możliwości. Ta przysłona nie jest taka ciemna, także całkiem dobrze się nadaje i z mojego doświadczenia nie potrzebuję na taki wypad zabierać na przykład obiektywu 50 mm ze sobą. Dlatego 16-35, później mamy lukę i mam 70-200. I w sumie mam wszystkie te ogniskowe, które potrzebuję w plecaku. Czyli mam tylko dwa obiektywy, na taki wypad bym zabrał tylko te dwa obiektywy i w sumie wszystko, co potrzebuję, jest już w tym zawarte. Tu mam mocowanie od tego statywu, także również to z tym obiektywem mogę wrzucić na ten statyw, który przed chwilą pokazałem. I powoli chyba będziemy kończyć, bo tutaj już wiele więcej nie ma. A wiadoma rzecz, gruszka do przeczyszczenia obiektywu. To jest najtańsza gruszka, która tam w jakimś fotograficznym sklepie była do kupienia. Jeszcze jest taka lampka, która służy też jako powerbank od Newell, to jest Ranga, Newell Ranga, także tutaj świeci na wszystkie różne kolory. Można wszystko naprawdę z tą lampką zrobić. Można też na przykład zrobić coś takiego. Albo jak ktoś jeździ Insignią, to może sobie wrzucić takie światła i straszyć ludzi. Oczywiście to jest żart, nie należy tego robić. W każdym razie bardzo fajna lampka, przydała mi się częściej, niż bym myślał, że mi się przyda. No i jest powerbankiem, także ja powerbanku nie noszę, a noszę tą lampkę, dzięki której mogę też naładować ewentualnie telefon. Co tu jeszcze mamy? Aha, mam taki mały pokrowiec od Sandmark i tu mam trzy filtry. I zazwyczaj mam założone na obiektywach filtry ochronne i ewentualnie na przykład filtr ND i filtr polaryzacyjny. Na taki wypad wziąłbym pewnie jeden polaryzacyjny na szeroko ogniskowy obiektyw, jeden ND i na przykład drugi ND na teleobiektyw. Także tu mam takie trzy sloty, co sobie bezpiecznie siedzi w takim opakowaniu, także to wrzucam i dzięki temu, że tu mam tylko trzy miejsca na filtry, to też trochę muszę przemyśleć, co tak naprawdę potrzebuję, a czego nie, więc to jest taki bardziej minimalistyczny zestaw dzięki temu. W ten sposób to wygląda w środku. Mamy różne przegródki, które można składać. Także tutaj niezależnie od tego, co wezmę, wszystko jakoś pomieszczę, co jest bardzo praktyczne. No i jeszcze mam tutaj taką kieszeń szybkiego dostępu, gdzie trzymam Dodatkowe baterie. Do Sony mam dwie dodatkowe baterie. Takie. Zawsze naładowane. W plecaku nie trzymam nic, co nie jest naładowane, także zawsze pamiętam, że to jest naładowane. No i tu mam dodatkową baterię zastępczą taką do Fujifilm. I jeszcze dodatkowo, to jest taka kieszeń w ogóle, tak to wygląda. I dodatkowo mamy jeszcze tutaj dodatkową kartę pamięci. W Soniaczu mam dwa sloty na kartę pamięci, rzadko kiedy jedną zapełnię w całości, także druga jest zastępcza już w aparacie, a do Fuji ewentualnie mam tutaj drugą kartę pamięci, także też nie biorę ze sobą tysiące kart pamięci na taki wypad, bo po prostu najczęściej się okazywało, że to było zbędne. Także tak to wygląda. Plecak jest teraz pusty, plecak sam w sobie waży może, nie wiem, kilogram. Także ten cały zestaw nie jest taki ciężki. No i wiadomo, jakby to było w schronisku, to gdzieś tu na górę, żeby mieć od góry dostęp w ten sposób. Wrzuciłbym tu szczoteczkę, <laughs> jakieś skarpety, wiadomo, koszulkę na przebranie i takie rzeczy. Bo tutaj by było miejsce na to. Aha, jeszcze tu mam taką kieszeń szybkiego dostępu. Tak to wygląda. Tu. I tutaj trzymam pilot do odpalania zdalnie aparatu za pomocą podczerwieni do Sony. Dzięki temu, jak robię na przykład krajobraz, to będzie nieporuszony, bo sobie wszystko ustawię na statywie, kliknę i on spokojnie robi to zdjęcie. No i jeszcze też częściej się mi to przydawało, niż bym myślał. O, taki malutki nożyk. Nie wiem, skąd go mam, to nie ma żadnej firmy, ale jest taki mały, słodki nożyk. O, się już 1000 razy przydał do naprawdę wszystkiego. Także zawsze mam taki nożyk też w plecaku i tu w tym plecaku jest też tyle kieszeni, że raz zapomniałem wyciągnąć ten nożyk, no i na lotnisku mnie tak zatrzymywali, że gdzieś mam nóż w plecaku. No ja nawet nie wiedziałem, o czym gadają, bo zapomniałem, że go tam wrzuciłem. No ale z takim nożykiem można podróżować, bo on jest króciutki. Także z tym nie ma problemu. I tyle. Wiadomo, żebym wrzucił jakieś orzeszki, jakąś czekoladę jeszcze, jakieś przekąski, banana, skoro mówimy o takiej wyprawie, ale na taką dwudniową wyprawę pieszą w góry z jednym noclegiem, tak by wyglądał sprzęt, który bym ze sobą zabrał. Także oto, co jest w moim plecaku podróżniczym. No i tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam coś to pomogło, bo wiem, że wiele osób mnie pytało po prostu o to, co ja mam w plecaku, jakim sprzętem działam, więc mam nadzieję, że to odpowiedziało na kilka pytań. I tyle na dzisiaj. Dziękuję raz jeszcze za 10 tysięcy subskrypcji. Jakbyście mieli pytania, piszcie w komentarzach. A jeżeli się spodobało, pamiętajcie, suba tylko z dzwoneczkiem dawać, łapkę w górę. No i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym materiale. Dzięki, trzymajcie się, cześć!